Siema, dzisiaj pokażę, jak wygląda komunikacja międzymiastowa w Tajpej, właściwie na Tajwanie. Będę jechał do Taichung, a z racji tego, że jestem w metrze, no to muszę mieć maskę. Ogólnie chodzę bez, bo odblokowuję telefon z Face I D, a nie ma innego sposobu e, niż na przykład przez palec, a wpisywanie kodu czasem jest uciążliwe. Muszę doładować kartę, więc podchodzę do automatu. Bardzo proste, kładę kartę. O, come on. No i chcę zapłacić pięćset. Confirm. I gotowe. Jak widać, ludzie nie siedzą w domach. Kartę przykładam. Otwierają się bramki. Teraz jadę na stację główną, ale będę miał przesiadkę na Gutingu, na zieloną linię. No i proszę, wszyscy stoją grzecznie. Grzecznie w kolejce. Nikt nie wbiega na, o, na chama, mówiąc brzydko. No i w metrze mamy opisane, jakie są kolejne stacje oraz które się z którymi krzyżują. Są napisy po chińsku, a też po angielsku. Także spokojnie można się odnaleźć. No i tutaj dojeżdżam. Zielona lampka sygnalizuje, z której strony otworzą się, otworzą się drzwi. Jak było wcześniej przez chwilę widać. Jest napisane, że to jest stacja transferowa. No i długo nie czekałem. Już podjechał drugi pociąg, drugie metro. No jak widać, zupełnie nikogo nie ma w metrze, to odbijam kartę. Tutaj pani trzyma informację, żeby nosić maseczki. No wysiadłem na stacji Beimen. A mógłbym jeszcze podjechać na przesiadce jednej na... żeby jechać bezpośrednio na dworzec, ale jest bardzo ładna pogoda, więc paręset metrów przejdę się pieszo. Oczywiście na mapach Google'a czy a, innej aplikacji, która jest dostępna, można sprawdzić wyjścia, ale też jeżeli nie mamy telefonu, to ładnie widać. No ja potrzebuję wyjść dwójką. Będzie bliżej potem, żeby w stronę dworca, który jest na wschodzie, się udać. No i wyszedłem z metra.
Niektóre linie metra idą nad ziemią. Tajwan oprócz wpływów japońskich miał potem też wiele wpływów amerykańskich. Jak widać tutaj wszystkie taksówki są koloru żółtego, jak w Nowym Jorku. W tym miejscu jest budynek dworca głównego, ale tutaj odjeżdżają pociągi. Zobaczyłem tą rzeźbę konia i przypomniało mi się, że stacja, która jest w Taichung, nazywa się Shao Ma, czyli dosłownie smażalnia koni. No już jestem. Tu jest też centrum handlowe Square. Ma cztery albo pięć pięter. Pewnie w następnym odcinku je pokażę. A, tędy nie można wejść, dobra. Normalnie tędy da się wejść, ale pewnie jest obostrzenie i trzeba wchodzić tylko głównym jednym wejściem. Tutaj pan kieruje ruchem. Jak jadą samochody, no to raz je puszczę, raz puszcza pieszych. No i tutaj już jestem naprawdę na miejscu. Trzeba umyć dłonie. Automatycznie się płyn spryskuje. O, i rzecz, która mi się bardzo podoba. Widać ile mam temperatury. Tam było trzydzieści siedem przez chwilę, ale pewnie dlatego, że biegłem i się trochę zgrzałem. Elo, witamy się pod koronawirusowemu łokciem.
Co, masz tu biendangi?
Hmm?
Kupiłem biendangi, dwa.
Dobra, taki fast food.
A chyba będę
Tutaj można kupić bilety, ale mamy już wcześniej załatwione z Sevena, więc nie trzeba stać w kolejce. No i teraz demonstracja
Też aloe, aloe e, z green tea o smaku.
Aloe Green Tea, tak? A tutaj jest Iced Tea Peach. To ja chcę tą zwykłą.
Dobrze, gdzie jest tutaj do koszyka?
Pokażę. Jest do wyboru też Line Pay, wtedy się przykłada Q R code, tak jak coś jak Blik działa.
Słońce. A dlaczego tylko jedno?
No to u nich po kolei leci.
Ale...
To słaby U X.
No słabe.
Ale da się Apple Payem płacić. I Google Playem. Dobra, to kup dwa razy. To potem możesz Line Payem pokazać, jak się płaci.
Dobra.
Wkłada zegarek. Oczywiście nic nie było widać.
Hmm?
Brak środków na koncie.
Nie mam guzika na koncie.
Nie działa.
Nie działa.
A telefonem nie możesz zapłacić?
Hmm. Nic.
Revolutem na przykład. I zbliżeniowo.
Czekaj.
Jako Visa.
Okej, to Line Pay ma Q R kod, przykłada się i poszło.
Nie. No dlaczego je, je, dlaczego?
Pojedynczo.
No.
Otwiera się jak śluza na statku kosmicznym. W miarę w tym języku.
W miarę, w miarę standardowo.
No i pan mierzy tutaj.
Nawet, nawet łatwiej jest zrozumieć taki standardowy chiński z Chin niż taki standardowy chiński z
Tajwanu.
Tajwanu, no. Chyba to już jest czterysta, tak myślę, że.
Mhm. Ile jest czadu? A to jest mierzone na morcu, na dworcu.
dwa P P M. dwa P P M, czyli chyba zero przecinek zero dwa procent.
No. To więcej pewnie jest w Krakowie.
Nie, nie mniej, nie jak nie mniej.
Więcej jest w Krakowie w czysty dzień. I bardzo ładny autobus. Dużo miejsca.
Mamy tutaj miejsca V I P-owskie. To też przy oknie.
Siadam przy oknie.
Ja będę często wychodził. I przede wszystkim najwięcej miejsca na, na nogi.
No. Jak w samolocie w pierwszej klasie. Na razie jest ciemno, bo jesteśmy schowani na dworcu. Podobnie w Hiszpanii miałem, że też był dworzec schowany pod... A, gdzieś w garażu. Ale pewnie dlatego, że tu jest ciepło. Tak to wykminili. O, akurat piękna liczba. czterysta cztery. Tutaj schabowy. Chociaż nie ma niedzieli, ale jest święto pierwszego maja. Mogę się...
Jest też piątek.
Jest też piątek. Mogę się poczuć jak w domu. Próbuję odpalić ten ekran. Aha, czyli leci telewizja kablowa. Czy satelitarna. Ale... O, tam było animo jakieś. Teleturniej. Bardzo jest wrażliwy ten przycisk. Dobra, będzie tego.
Będzie tego.
A, no jak mogłem o tym zapomnieć? Oczywiście jest jeszcze klimatyzacja. Więc podróżuje się komfortowo, niezależnie od tego, jaka jest temperatura na zewnątrz.
No, jest godzina dwudziesta dwadzieścia siedem, czyli w dwie godziny, dwa, dwie godziny, dwie minuty, sto sześćdziesiąt kilometrów. No i dojechaliśmy na smażalnię koni, czyli stację Chaoma. A teraz jedziemy z jakimś szalonym kierowcą taksą. Normalnie byśmy, normalnie byśmy pojechali rowerami, ale tutaj potrzebujemy do dentysty jechać też.
No od razu szalonym. Tak.
Jest zamykany przed dziewiątą. Stąd, stąd nie wybraliśmy tego zdrowego trybu środka transportu.
Prosili, żeby był koło dziewiątej.
A, Eni
谢谢。
sto pięćdziesiąt.
sto trzydzieści.
sto trzydzieści. Hmm. A lepszego ma tego chudego z tyłu.
Wiesz co, jak chcesz, to możesz iść do, do Dawida, bo tu jest już bezsenność.
No, ale tutaj mówię, że typiarz ma chudego przyklejonego. Licząc od wyjścia z domu do przyjazdu tutaj, cała podróż zajęła jakieś trzy godziny. Tajwan to też świetne miejsce dla samochodów, ponieważ nie ma zimy, nie ma sypanej soli, więc żadna korozja ich nie łapie. Można spotkać. No to to nie jest chyba jakiś super Mercedes. Ja się na Mercach nie znam. Mimo że ma napisane A M G. Ale i tak ładnie wygląda, ładnie się zachował. Tutaj błąd w Matrixie. Są cztery identyczne samochody. Mitsubishi Delica. Właściwie to jest ich pięć na tej samej ulicy. Elo.
No elo.